No jak co roku w Polskim Alarmie Smogowym opublikowaliśmy taki smogowy ranking najbardziej zanieczyszczonych miejscowości w kraju. W tym roku, w tym rankingu, który obejmuje rok 2021, ujęliśmy 15 najmocniej zanieczyszczonych miejscowości w kraju, posiłkując się danymi Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska. No i tutaj nie było niespodzianek. Jakby liderzy są zawsze ci sami. Rok temu w poprzednim rankingu wygrał Nowy Targ. W tym roku wygrała Nowa Ruda, tym razem miejscowość z województwa dolnośląskiego. Dla widzów, którzy nie znają Nowej Rudy, to jest niewielka miejscowość, kilkanaście tysięcy ludzi, położona w Kotlinie Górskiej w Dolnym Śląsku, otoczona wzgórzami. Tam niestety w środku tej miejscowości opalanej węglem i drewnem znajduje się stacja pomiarowa i niestety w tej Nowej Rudzie powietrze było najgorsze w Polsce w roku 2021, ale jak powiedziałem, niespodzianek nie było, dlatego że ci liderzy zawsze są w tej pierwszej dziesiątce, te miejscowości się przetasowują zależnie od tego, czy na przykład w Małopolsce wieje mocniej, czy na Dolnym Śląsku trochę jest cieplejsza pogoda i te przetasowania się odbywają. Natomiast liderzy są zawsze bardzo podobni. To będzie Nowa Ruda, będzie Nowy Targ, Sucha Beskidzka. Wpada do tej listy również, wpadają również uzdrowiska, Rabka Zdrój, Goczałkowice Zdrój. Niestety uzdrowiska też są na tej liście najmocniej zanieczyszczonych miast, więc tutaj niespodzianek nie ma. Te miejscowości, które były najbardziej zanieczyszczone, są najbardziej zanieczyszczone, ale jedna generalna uwaga do takiego rankingu, czy w ogóle do tego typu rankingów dla widzów. Przyglądajmy się tym rankingom, oczywiście one mają znaczenie, ale też nauczmy się je czytać, dlatego że fakt, że wygrała Nowa Ruda, a rok wcześniej Nowy Targ, czyli najmocniej zanieczyszczone miejscowości w Polsce, wcale nie musi oznaczać, że to są w istocie rzeczywistości najbardziej zanieczyszczone miejscowości w kraju, z bardzo prostego powodu. My do rankingu przyjmujemy tylko te miejscowości, w których dokonuje się pomiarów jakości powietrza. A skoro do rankingu wchodzi 300 lokalizacji, a w Polsce mamy 2,5 tysiąca gmin, no to widać, że 2200 gmin nie ma stacji pomiarowej, czyli w zasadzie nie wiemy, co tam się dzieje. Czy tam jest czyste powietrze? No pewnie, że nie jest czyste powietrze. Tam jest bardzo podobnie, co potwierdzają różne badania, zarówno nasze, jak i Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska. No, wystarczy powiedzieć o wsi Zabierzów pod Krakowem, która nie występowała w naszych rankingach. No, powód był prosty, nie było tam stacji pomiarowej i oto 2 lata temu do Zabierzowa trafiła stacja pomiarowa Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska. No i co się wydarzyło z Zabierzowem? Od razu trafił do pierwszej dziesiątki. Tylko dlatego, że pojawiła się tam stacja pomiarowa. Więc gdybyśmy tę stację pomiarową przenieśli do sąsiadującej wioski koło Zabierzowa, ewentualnie do jakiejś wioski na Mazowszu, na Pomorzu, na Warmii, czy Mazurach, czy Podlasiu, jestem przekonany, że sytuacja byłaby bardzo podobna.
No, historycznie jest tak, że tych stacji pomiarowych jest więcej na południu kraju. Śląsk, Małopolska, Dolny Śląsk. Dosyć rzadko są umieszczone na północy kraju, więc jakby mniej mamy informacji o północy Polski. Natomiast no, takie miejscowości jak Lębork, Pomorze, bardzo mocno zanieczyszczone powietrze. Stargard Gdański też bardzo mocno zanieczyszczone. Wejherowo, no tutaj można by długo wymieniać. Tam, gdzie są stacje pomiarowe na północy Polski, również mamy przekroczenia dopuszczalnych stężeń pyłów zawieszonych czy rakotwórczego benzoalfa-pirenu. Ale no też uczciwie trzeba przyznać, generalizując, powietrze na północy kraju jest jednak lepsze niż na południu. I tak, i tu, i tu, i tu normy są przekroczone, natomiast one są wyraźniej przekraczane na południu Polski. Powód jest też dosyć oczywisty. Gęstość zabudowy. Jeżeli próbujemy jechać, powiedzmy, z Krakowa w stronę Katowic i Opola, no to w zasadzie cały czas jedziemy poprzez miejscowości, prawda? Natomiast jeżeli będziemy chcieli przejechać, powiedzmy, z Ełku do Gdańska samochodem, no to te miejscowości zdarzają się co kilka, kilkanaście kilometrów, bo tam jest po prostu dużo mniejsza gęstość zabudowy, więc jeżeli patrzymy na stężenia pyłów zawieszonych, no to jeżeli się przyjrzymy, tak generalizując, uśredniając, to południe Polski ma gorzej, oczywiście. Natomiast jak się przyjrzymy poszczególnym miejscowościom, no to tutaj na północy też jest jeszcze sporo do zrobienia.